Każdego ranka Peter i jego ojciec po wykonaniu codziennych obowiązków, takich jak na przykład karmienie zwierząt, bo jak każdy w Laosie mają własną farmę, przychodzą na budowę, gdzie powstaje szkoła, projekt, którym samodzielnie zajmują się już niemal 5 lat. Konstrukcja trwa jakieś 4 do 6 godzin każdego dnia. Pracują sami, natomiast od niedawna zaczęli przyjmować wolontariuszy, takich jak na przykład ja. Każdego popołudnia nauczają w szkole angielskiego.
ໂຮງຮຽນຫຼັງນີ້ໄດ້ສ້າງມາຕັ້ງແຕ່ປີ 2018 ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນສຳເລັດ. ຊ່ວງໄລຍະຜ່ານມາພັດມີໂຄວິດແດ່. ຫຼັງຈາກນັ້ນລະ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ລົງມືເຮັດເອງ, ຈ້າງຊ່າງກໍບໍ່ມີ. ດຽວນີ້ລະ ຈົນມາຮອດປີນີ້ ຈັ່ງວ່າວຽກເຮົາກໍຍັງຄ້າງຫຼາຍ. ສິ່ງທີ່ເຮົາຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ ດຽວນີ້ຍັງຕັດຫຼັງຄາ, ມຸງຫຼັງຄາ ແລ້ວກໍເຮັດເພດານ.
Dzieci są naprawdę zmotywowane. Każde popołudnie od poniedziałku do piątku spędzają w szkole Petera, gdzie uczą się angielskiego, chociaż tak naprawdę mogłyby robić coś innego, bo są to zajęcia dla nich dodatkowe. Widać więc wielką motywację, jaką mają do
My name is Peter, the head of the community English class in Lak South. Lak South is a rural area that is near with the border, and there are about 3 or 4,000 people living in Lak South. Before here, I was a teacher, lecturer of Savannakhet University, and I feel that there is no one in Lak South who go to the university and know how to speak English, and they fail at all. So that's why I decided to quit my job and build the school here in this rural area for the kids and for the people in this society. I'm very happy and so appreciate from international support. Without them, maybe the school cannot finish soon. And thank you so much for watching.